Utarło się, że jak mówimy o pompach ciepła, to głównie w kontekście nowoczesnego budownictwa. Ale to nieprawda, bo gdzieś tam z tyłu głowy mamy, że przecież w starszych budynkach również możemy zamontować pompę ciepła.
Tak, myślę, że najwyższy czas, żeby powiedzieć głośno, że pompy ciepła nie muszą iść w parze tylko z nowymi budynkami, ale też w starszych świetnie sobie poradzą.
To może w takim razie zacznijmy od takiego podstawowego pytania.
Mhm.
Czy pompy ciepła dają sobie radę w budynkach, które nie były termomodernizowane? Czy to w ogóle możliwe? Można zamontować taką pompę?
Zdecydowanie trzeba by się zastanowić nad tym, czy ta termomodernizacja kiedyś będzie wykonywana w przyszłości. Jeżeli nie, no to wystarczy dobrać tą pompę ciepła odpowiednio pod ten budynek, w jakim jest obecnie stanie. Ale jeżeli rozważamy tę termomodernizację, no to wtedy lepiej zastanowić się nad tym troszeczkę dłużej i po prostu zrobić to w odpowiedniej kolejności. Czyli najpierw przeprowadzić termomodernizację, a dopiero później dobór i montaż pompy ciepła.
Mhm. Jeżeli chcemy zdecydować się na pompę ciepła i chcemy, żeby pracowała wydajnie i nie odczuwać tego jakoś zbytnio na budżecie domowym, czy termomodernizacja będzie konieczna?
Mhm. Tak. Tak. Tak, myślę, że zdecydowanie bardziej efektywne będzie to urządzenie. Znaczy inaczej, może nie bardziej efektywne, a taki dom po termomodernizacji po prostu potrzebuje mniej energii i mniej ciepła, no bo nie ucieka nam powietrze ze środka i nie wpada nam zimne do środka poprzez jakieś nieszczelne okna albo przez dach, który jest główną częścią tej nieszczelności z reguły i najwięcej ciepła ucieka przez właśnie nieszczelny, niedocieplony dach.
To od czego byśmy musieli zacząć, jeżeli chodzi o tą termomodernizację?
No myślę, że najlepszym pierwszym krokiem byłoby wykonanie audytu energetycznego, żeby tak naprawdę dowiedzieć się, co powinniśmy ocieplić, co doszczelnić, czy jest to konieczne i jeżeli tak, no to po prostu zdecydować się na ten krok.
To na pewno jest jakiś proces, więc też pewnie będzie trochę trwał. No ale jeżeli już się zdecydujemy i tą termomodernizację będziemy mieli za sobą, no to przychodzi ten czas wyboru i później już montażu pompy ciepła.
Mhm. Tak.
Przed jakimi wyzwaniami, jeżeli jakiekolwiek są, będziemy musieli stanąć, jeżeli chodzi właśnie o to starsze budownictwo?
Mhm. Mhm.
Bo na pewno w przypadku starszych budynków y, mamy już jakieś źródło ciepła, będziemy decydowali się na jego zmianę.
Mhm.
Domyślam się, że będziemy musieli stawić czoła jakiemuś, jakimś wyzwaniom, jeżeli chodzi o sam montaż, o zmianę źródła ciepła.
Mhm. Tak, zdecydowanie trzeba będzie się nastawić na to, że będzie trzeba wymienić to źródło tak fizycznie, realnie, także postawić pompę ciepła powietrzną gdzieś na zewnątrz budynku w odpowiednim miejscu, odpowiednio to urządzenie zamontować, połączyć hydraulicznie i jeżeli to urządzenie typu split, to też podciągnąć chłodnictwo.
Ale oczywiście odpowiednia osoba wykwalifikowana powinna nam to zrobić, także to nie jest w żadnym stopniu nasz y, udział w tym. Po prostu trzeba odpowiedniej osobie takie zlecenie wystosować, ona nam zrealizuje taki montaż, ale mm, trzeba też pamiętać o tym, że z reguły w, w starszym budownictwie y, zdecydowanie częściej wybierane były grzejniki do, y, jako system grzewczy.
Mhm. Mhm.
Także musimy tutaj zwrócić uwagę na to, że grzejniki potrzebują wyższą temperaturę zasilania, co oznacza, że jeżeli te grzejniki zostaną jako to źródło i ten system rozpowszechniania ciepła po domu, no to one będą potrzebowały tej temperatury troszeczkę wyższej niż przy ogrzewaniu podłogowym, więc przy doborze urządzenia trzeba będzie zwrócić na to uwagę.
Mhm.
Ale jeżeli chcemy wykonać taką pełną modernizację domu, no to myślę, że też nie jest złym pomysłem zamiana tego systemu na ogrzewanie podłogowe, które jest niskotemperaturowe, a pompy ciepła z reguły bardziej lubią takie, takie niższe troszeczkę temperatury zasilania.
Mhm. Okej, tak w zasadzie to, o czym teraz mówimy, to jest taka, powiedzmy, idealna wizja, bo możemy sobie pozwolić na termomodernizację przed zamontowaniem pompy ciepła.
Mhm.
A co w sytuacji, kiedy inwestor, właściciel budynku nie może albo nie chce się zdecydować na termomodernizację, ale zależy mu na tym, żeby zamontować pompę ciepła?
Mhm.
Czy to jest w ogóle możliwe? Jak wtedy to urządzenie sobie będzie dawało radę? Czy w ogóle będzie sobie dawało radę?
Mhm. Tak, tak. Jeżeli będziemy dobierać to urządzenie do istniejącego stanu budynku, no to to urządzenie było, będzie troszeczkę y, mocniejsze niż jakbyśmy mieli ten sam budynek po przeprowadzonej modernizacji, ale nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby to urządzenie tam zamontować.
Mhm. Bo tak jak wcześniej wspominałaś, e, na początku, ważne jest to, że jeżeli mamy w planach termomodernizację, to żeby wstrzymać się z montażem pompy ciepła, tak?
Mhm. Tak, tak.
Najpierw ten, te kroki powinny wyglądać tak, że najpierw jest termomodernizacja, później montaż pompy ciepła.
Tak.
Na czym, jakby jaka będzie różnica, jeżeli zrobimy to odwrotnie?
Mhm.
Czy chodzi o to, że po prostu pompa ciepła będzie źle dobrana i później będzie miała mniejsze zapotrzebowanie, czy...
Tak, tak, dokładnie o to chodzi, dokładnie o to chodzi. To znaczy, jeżeli pompę ciepła dobierzemy na taki niezmodernizowany jeszcze dom, to ona będzie mocniejsza niż będzie to konieczne w przyszłości.
Mhm. Mhm.
To znaczy, za każdym procesem ocieplania domu, doszczelniania okien i e, powiedzmy docieplania e, dachu, będziemy obniżać zapotrzebowanie na ciepło tego budynku. Czyli jeżeli dobierzemy sobie to urządzenie na stan obecny, to w przyszłości po termomodernizowaniu już będzie ta pompa zbyt mocna.
Czyli pompa ciepła, tak podsumowując to, co powiedziałaś wcześniej, montaż pompy ciepła w starszym budownictwie, gdzie nie mamy możliwości albo nie chcemy termomodernizacji, jest też możliwa.
Mhm.
A jeżeli chodzi o jakieś technologie wspierające?
Mhm.
Na co warto zwrócić uwagę?
No myślę, że coś się znajdzie. Na pewno musimy pamiętać o tym, że pompa ciepła jest urządzeniem na prąd, więc dobrze przemyśleć inwestycje jeszcze w panele fotowoltaiczne po to, żeby zasilić tą pompę ciepła i żeby obniżyć sobie koszty za prąd.
Mhm.
Ale też można rozważyć zamontowanie rekuperacji z odzyskiem ciepła, bo wtedy przy dociepleniu okien, jeżeli mamy wykonaną termomodernizację, ograniczymy sobie troszeczkę tą ilość powietrza, która była wcześniej wymieniana przez nieszczelność okien, właśnie przez jakieś nieocieplone i niedoszczelnione miejsca.
Mhm.
Także jeżeli sobie troszeczkę mocniej zamkniemy ten dom, no to lepiej jest w jakiś inny sposób dostarczyć to świeże powietrze, a przy okazji nie umożliwiając jakby uciekaniu tego powietrza, czyli nie będziemy wypuszczać ciepłego, wpuszczać zimnego, tylko będziemy wymieniać sobie to z odzyskiem ciepła.
Mhm. Tak na koniec, trochę podsumowując, to o czym przed chwilą rozmawiałyśmy, no brzmi jak taka dobra, trochę długoterminowa inwestycja, ale czy w takim razie można powiedzieć, że pompy ciepła, montaż pompy ciepła w takim starszym budownictwie możemy uznać jako część em, takiej inwestycji e, długofalowej, takiej modernizacji?
Mhm. Mhm. Tak.
Warto sobie to rozdzielić na pewne etapy, prawda?
Tak, tak. Zdecydowanie warto przemyśleć sobie to i rozłożyć w czasie, po to, żeby ostatecznie być zadowolonym z tego, jak to y, faktycznie wyjdzie. Taka osoba, która zdecyduje się na podjęcie tych wszystkich kroków w odpowiedniej kolejności, na pewno na końcu będzie po prostu usatysfakcjonowana z tego, że y, ma po prostu ciepło. <laughs>
Mhm. Okej, czyli w takim razie pompa ciepła w starszych budynkach jak najbardziej do zrealizowania.
Mhm.
Jeżeli możemy, to wskazane jest, żeby najpierw sobie mm, przeprowadzić termomodernizację, później zdecydować się na montaż pompy ciepła, ale nie jest to konieczne, jeżeli nie możemy lub nie chcemy jej przeprowadzać.
Mhm.
Super, bardzo dziękuję Ci za rozmowę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Widzimy się. Dziękuję.
Dziękuję.